Hej, hello, z tej strony Pedro i witam was na naprawdę bardzo, ale to bardzo specjalnym odcinku, ponieważ jak widzicie, za mną stoją trzy, a nawet latają trzy nowe huge, trzy nowe huge z eventu Świętego Patryka w Pet Simulator X. No i w dzisiejszym odcinku będziemy robili oczywiście to, co zawsze, czyli po prostu będziemy sprawdzali reakcję ludzi właśnie na te oto pety, ponieważ jest ich naprawdę bardzo małe ilości na świecie, a dodatkowo sprawdzimy ich oferty trade, ponieważ mogą być one mega nieziemskie. No i oczywiście będziemy chodzili po Pro Trading Plazach, dlatego naprawdę oferty mam nadzieję, że będą mega, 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 mega mocne. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, łapki w górę pod tym odcinkiem, a już lecę oczywiście na Pro Server Trading Plaza na oferty. No i jesteśmy na pierwszym właśnie takim oto serwerze i zobaczmy właśnie na te diamenty. No tych diamentów nie ma jakoś mega, ale to mega dużo, ale od razu jak widzicie ludzie mi tutaj zaczynają wysyłać oferty, ale podejrzewam, że taka mega szybka oferta to jest po prostu od widza. No ale oczywiście wy w komentarzach pamiętajcie o tym, żeby patrzeć, ile huge'ów, ile ekskluzywów, ile gemów uda mi się pozyskać w tym odcinku, bo jestem tego naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy. Aktualnie te pety są warte, no bo tak jak mówiłem, właśnie jest to widz. Aktualnie jak widzicie, do te pety są warte około 500-600 B na moment nagrywania tego odcinka. Nie ma co przedłużać ze względu na to, że ta oferta jest po prostu dla mnie tutaj za słaba. Naprawdę jest bardzo ciekawa ta Trading Plaza, zobaczcie nawet na to, ile tutaj pojawia się Titaników, ile tutaj pojawia się huge, ile tutaj pojawia się w ogóle ekskluzywów, a moja taktyka na trade jest taka sama, po prostu wysyłam do każdej osoby trade, no i zobaczymy, co mi dana osoba zaoferuje za te pety. Niestety dla mnie te pety lecą bardzo często, co za tym idzie, ludzie po prostu nie oferują. Chcą oczywiście przyjmować trady, patrzeć, ile tych petów jest, ale potem nic nie dają, jak w tym przypadku. Tutaj dostaliśmy kolejną ofertę trade, dlatego standardowo pokazuję swoje trzy pety. O, po raz kolejny jest to Wycimon, też takiego huge Leprechaun Cata, ale w wersji golden. Ja cię kręcę, jaki szczęściarz. Wow, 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 gratulacje oczywiście dla naszego widza tutaj. Kolejna oferta trade, kolejna przygoda, sprawdźmy. Ej, tutaj po raz kolejny ludzie naprawdę, jak widzicie, mega dużo dropią tych petów, naprawdę jest ich mega, ale to mega dużo, dlatego nie kupujcie ich aktualnie, ponieważ ich cena będzie po prostu leciała mega mocno w dół i będą tracić. No i jesteśmy w kolejnej ofercie trade, zobaczymy, co mi tutaj użytkownik zaproponuje. Ej, już tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo, ponieważ jak pewnie możecie zaobserwować, mamy tutaj 10 nowych huge petów. Dobra, zobaczmy, czy będzie coś więcej, czy tylko tych 10 petów. Proszę, no, daj coś więcej, ponieważ za tyle to ja się no niestety nie powymieniam, no to jest nadal dla mnie mega, ale to mega duży luz. On tutaj pisze deal, czy ja chcę oczywiście tego deala? No chyba nie chcę tego deala, no chyba nie potrzebuję tego deala, ze względu na to, że po prostu no takie rzeczy mi są tutaj niepotrzebne, dodajcie coś więcej. Ja serio liczę tutaj w tych trade'ach na około 500 B gemów, oczywiście, jeżeli chodzi o value, a co my tutaj takiego dostajemy, no to nie mam pojęcia. Zobaczcie na te existy, jest ich naprawdę bardzo niewiele. Muszę się jeszcze troszeczkę zastanowić, ale nawet nie wiem, czy za jednego takiego zwierzaka po prostu wymieniłbym się z taką ofertą trade, dlatego sobie tutaj podziękujemy. Kolejna nowa oferta trade i kolejna nowa przygoda. Po raz kolejny standardowo wysyłamy trzy nasze nowe huge, trzy nasze nowe zwierzaki.
I zobaczymy, co Memes BTW007 nam oczywiście tutaj przygotował. Mam nadzieję, że będzie to coś naprawdę bardzo, to bardzo szalonego. Co on tutaj daje w ogóle? Co jest grane? Nie! Ja się wymienię za tą ofertę trade. Ja się, widzowie, za to po prostu wymienię. Proszę, daj ready. Ja oczywiście klikam accept. Dobra, akceptujemy to chyba, no nie? No trzeba to zaakceptować. Niestety tamta oferta nie wypaliła, dlatego ja mogę po prostu przejść na kolejną trading plazę i tam się oczywiście powymieniam. Zobaczcie po prawej stronie, ile tutaj ludzie mają oczywiście petów. Jaka to jest w ogóle trading plaza. Czy ktoś jest w stanie tutaj policzyć, ile my tutaj widzimy Titaników? Jeden ziomek tutaj miał Jolly Cata w wersji oczywiście Rainbow, jakieś Agonie, Astry, Huberty, Mankeje. Co jest w ogóle grane? Balony oczywiście, co jest? Wszystkie, praktycznie każdy Titanic tutaj jest, wow! No to sprawdźmy, co mi tutaj dany użytkownik na tej mega pro trading plazie zaoferuje. Mam nadzieję, że będzie to coś fajnego, no proszę, daj mi coś, proszę, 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 no daj, hello, coś tutaj w ogóle dostanę, czy nie? To będą może jakieś gemy, czy coś tego typu? Nie, a cancel. No to może tutaj coś ciekawego zobaczymy, no bo jak widzieliście, no tamta oferta trade to po prostu takich jest mega multum i chciałem wam ją oczywiście specjalnie pokazać. Tutaj mamy Huge Enchanted Deer w wersji Rainbow, tylko za co ja to mogę wymienić tak naprawdę, to za te trzy pety? No to niestety się nie powymieniam. On ma tutaj oczywiście takie oto widełki diamentów, no ale nadal to jest dla mnie niestety za mało, dlatego no będę mu musiał napisać oczywiście more, albo to skanceluję, ponieważ nawet nie wiem, czy właściciel tych petów oczywiście będzie chciał i z ich tutaj oczywiście skorzystać. Tutaj no nie, no według mnie to jest słaba oferta trade, cancelujemy. No to lecimy dalej, no i zobaczymy, co tutaj tak naprawdę mamy pierwszego Titanica. Ja cię kręcę, Titanic Neonagony, mój oczywiście Dream Pet tutaj właśnie jest, wow, jak ja bym go chciał oczywiście dostać do swojej kolekcji, no ale nadal mam niestety za mało huge. No to hop, kolejna oferta trade, mamy kolejne dwa oczywiście huge. Mamy tu sobie oczywiście huge balony, tutaj mamy czerwonego, mamy zielonego, dodatkowo bardzo dużo sekretów. Ej, on te sekrety kupował, czy on te sekrety wydropywał? Jeżeli wydropywał, to ma naprawdę mega, ale to mega dużo szczęścia, a jeżeli nie, to po prostu kupił. No to lecimy oczywiście dalej, nie no, ale ta trading plaza jest po prostu czymś cudownym, czymś pięknym, no czymś wspaniałym. Jejku, jak ja bym chciał mieć tylko takie plazy na serwerze. Tutaj się, widzowie, targujemy oczywiście przez czat. Ja tutaj zaproponowałem, że chcę 500 B gemów, ponieważ tyle mi powiedział właściciel, że po prostu chce za te pety, oczekuję mniej więcej plus minus 500 B gemów. Przypominam, że jesteśmy zaraz oczywiście po rozpoczęciu update'u, dlatego te pety są aż tyle warte. Tutaj mamy propozycję uch, no i oczywiście będziemy czekali, czekali, czekali. Ja oczywiście mogę trochę zejść do jakichś 480, 475, ale to chyba będzie mój maks, jeżeli chodzi o negocjowanie tutaj. No ale co ten użytkownik zaproponuje? Mamy chyba ofertę, dobra, trzeba zobaczyć, 400 BGMów. Okej, 400 BGMów to jest naprawdę sporo oferta, więc oczywiście, ale właściciel się nie będzie do nią zgadzał, dlatego no cóż, no będę ją musiał niestety skancelować, no bo no niestety tak czasem trzeba. Musi oczywiście dać więcej, zobaczymy, czy da więcej, czy nie da więcej. No i oczywiście napisaliśmy i co z tego będzie, co z tego będzie, co z tego będzie, chyba nic. Sam to oferta skancelowana, dlatego lecimy oczywiście z kolejnym, mamy Crown Cata, Huge Crown Cata, naprawdę mega, no to mega rzadki pet, nie miałem jeszcze żadnego peta z koroną oczywiście w swojej kolekcji, chciałbym mieć pierwszego, no bardzo. No to lecimy, kolejna oczywiście oferta trade i mamy dwa takie nowe oto huge, co jest grane, jak ludzie tak szybko je oczywiście wydropują, dlaczego ja nie mam tylko takiego szczęścia, tylko wszyscy inni mają, no nie no. Kolejna oferta trade i mamy 250 BGMów. 250 BGMów to jest naprawdę bardzo, to bardzo dużo. Pytanie, czy ja to oczywiście chcę zaakceptować? To jasne, że nie chcę, ponieważ chwilę temu miałem ofertę za 400 BGMów, a 400 BGMów już brzmi dużo, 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 dużo lepiej. No a tutaj, tak jak możecie zaobserwować this, no to ja tego nie chcę. No i lecimy kolejny oczywiście trade'ik i mamy kolejnego Titanica, tym razem mamy Titanic Balloon Monkey, no ale oczywiście tego mi nie da, no nie? Kolejna oferta oczywiście, lecimy, proszę bardzo, co nam tutaj zaoferuje ten użytkownik? No proszę, no żeby dał, okej, daje 300 BGMów, naprawdę bardzo dużo. Ej, to ja w sumie widziałem praktycznie jeden T gemów aktualnie na tym odcinku, więc naprawdę bardzo, to bardzo dużo. Dwa Titaniki, jeden T gemów, naprawdę mega sporo, a nie wiem pojęcia ile huge, no ale chyba 300 BGMów to nadal jest za mało za tapetę niestety. No to hop, lecimy dalej, 96x311, zobaczymy, co ten użytkownik mi da. Mamy tutaj oczywiście, to jest chyba Rainbow, tak jest, jest to właśnie huge Nightfall Pegasus w wersji Rainbow, tylko czy ja go chcę? No nie chcę go, no to jest za mało. Miałem już dzisiaj dużo lepsze oferty trade, a to są trzy najnowsze huge i bardzo dużo kolekcjonerów pewnie będzie chciało je mieć w swojej kolekcji, dlatego tutaj podziękujemy. No to co, no to trzeba się dalej oczywiście tradować i są huge. Będzie oczywiście nabity liścik z huge'ami, tylko zobaczymy, ile ten użytkownik da mi tych huge, no ale na razie są to niestety słabej jakości te huge, ponieważ mamy tutaj 5 golden huge Hellrocków. Dobra, zaczyna je więcej dokładać, mamy już ich tutaj jeszcze więcej, no ale to są nadal golden huge Hellrocki, których ja niestety no nie potrzebuję, no niestety golden huge Hellrocki nie są mi potrzebne. Fakt faktem jest to oczywiście jakaś wartość, ale nawet nie dałbym za to chyba jednego peta, okej. Dostaliśmy jeszcze cupcake'a, okej, leci tam coś jeszcze w dół, co to, okej. Gargoyle Phoenix, oczywiście kolejne, no za to już bym dał jednego peta, za to już bym dał jednego peta na Leon, prawdopodobnie oferuje za 3, a za 3, no to ja niestety się nie wymienię, pomimo że ich cena będzie leciała mega mocno w dół, no to ja niestety podziękuję za tą ofertę trade, to ja niestety jej po prostu no nie chcę i tyle. No to co my tutaj ciekawego jeszcze dostaniemy? I'm not gas, okej, dobra, zobaczymy, co on tutaj nam da, no proszę, daj coś fajnego, ponieważ chciałbym się za te pety no powymieniać, to proszę, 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 o nie, to jest chyba znowu Rainbow, to jest chyba Wolfik, tak jest, Wolfik to jest, no to ja nie chcę go, no nie chcę tych Pegasusów. No niestety widzowie, nie udało mi się wymienić tych petów, one już nie robią aż tak mega dużego wrażenia, ze względu na to, że każdego z tych petów możemy po prostu dostać za darmo, każdego z tych petów tak naprawdę jest bardzo łatwo wydropić i mam nadzieję, że uda wam się oczywiście te pety powydropywać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, siemano, yo, pa pa.